Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień 10 maja, jest godzina praktycznie 11:30. W związku z tym zapraszam do mnie sytuacji na czterech głównych, czterech najciekawszych parach, jak dla para Państwa dzisiaj wybrałem. Tradycyjnie zaczynamy od rynku euro-dolara i tutaj ci gracze, którzy zakładali, że ta luka, tutaj widzimy tę lukę bessy się obroni, no jak widać mieli rację, zeszliśmy do poniżej 1,30 i w tej chwili większość fundamentalnych, jeżeli o ile nie wszystkie fundamentalne czynniki, czyli przede wszystkim wybory w Grecji, informacje o sektorze bankowym w Hiszpanii, no spychają nas coraz niżej. Tutaj były również pewne informacje, że większość instytucji zaczyna tworzyć tak zwane syntetyczne shorty na euro, czyli za pomocą innych par zakładających spadek wyceny wspólnej waluty. Jakby szansą w tej chwili dla byków na wygenerowanie jakiejś potencjalnej małej korekty jest układ techniczny. Trzeba pamiętać, że tutaj, gdy odłożymy tą górną linię trendu po ostatnich trzech dołkach, to widzimy, że ona się jakby składa w taki nam potencjalny kanał spadkowy. Jesteśmy przy dolnej granicy tego kanału, dlatego o ile on w pewnym sensie praktycznie powinien ograniczać nam to zejście niżej, gdzieś w kierunku 1,29, tak jakby maksymalny zakres spadków na dzisiejszą sesję, to ten za pełen zakres i raczej nie powinniśmy oczekiwać, że wybijemy ten kanał i zejdziemy gdzieś do tego wsparcia na poziomie 1,2875. Na mnie problem wygląda tak, że tak nie widać chęci odbicia na rynku. Widzimy, że ta mała świeca dzisiaj prozwzrostowa została dość szybko zanegowana, co wskazuje ten również górny cień. Sesja się jeszcze nie skończyła, także od godziny 14:30, 15:30, gdy Amerykanie powoli zaczną wchodzić na rynek, to można oczekiwać jakiejś pewnej korekty pewnie. No i ta korekta pewnie będzie ograniczana również od góry przez zakres 1,2983 i tutaj ta strefa tych dwóch takich średnio znaczących oporów jak dotąd powstrzymała kupujących. Druga para to jest euro-złoty w ujęciu H4 i to, co należy powiedzieć, to to, że nastąpiło wybicie z tej takiej dość szerokiej konsolidacji od kwietnia. Konsolidacja zakresu 4,21, 4,18, wybiliśmy się górą z tego zakresu. Pierwszy impuls już doprowadził do testu tutaj tych szczytów tak naprawdę z okresu styczeń, luty 2012. Widzimy, że na razie pełen zakres 4,24 powstrzymał sprzedających złotego. Niemniej jakby tutaj szeroki obraz wskazuje, że złoty może dalej tracić, że to tak naprawdę kolejne tygodnie mogą płynąć jakby kolejnymi spadkami na wartości złotego. Niemniej w krótkim terminie, jeżeli byśmy zakładali, że na rynku euro-dolara dojdzie do jakiegoś nieznacznego odbicia, To jako wsparcie dla euro PLN należy traktować 4,21, to 4,21, 4,21,5, to jest górne ograniczenie tej historycznej konsolidacji, która teraz będzie pełnić rolę wsparcia. <clears throat> Trzecia para jest to dolar do franka. Dolar do franka, gdzie już od paru tygodni prognozowałem, że podejście pod pełen zakres 0,90 wygeneruje nam dość, dość, dość mocny ruch w górę. Widzimy, że ten opór na poziomie 0,92 został szybko, szybko zanegowany. To jeszcze krótki tekst wsparcia. No i idziemy do góry. No w chwili jakby kluczowym w tej chwili testem wydają się zakres, obszary tak naprawdę, poziomy blisko tego szczytu z 14, 14, 15 marca. I tu widzimy, że jeżeli przekroczymy ten szczyt, to możemy oczekiwać dziś ruchu w kierunku górnego ograniczenia tego kanału, takiego teoretycznego kanału wzrostowego. No, wydaje się, że tutaj jakby dość dobrym miejscem do zlokowania pozycji długich będzie zakres 0,4326, że to jest taki zakres w tej chwili, gdzie możemy napotkać jakąś większą aktywność ze strony podaży. No i taka czwarta para, ciekawostka, jest to euro do korony norweskiej. No, wskazuję na nią dlatego, że dzisiaj mamy posiedzenie Banku Norwegii. O godzinie 14 poznamy decyzję dotyczącą stóp procentowych. No, w tej chwili wynoszą one 1,5% i powszechnie oczekuje się, że pozostaną na tym poziomie. Niemniej już w perspektywie kolejnych 6 miesięcy mówi się o tym, że możemy zobaczyć podwyższenie stóp o 25 punktów bazowych. Tutaj jakby kluczowym jakby czynnikiem dla tej pary jest oczywiście euro, wycena euro, czyli również sytuacja w strefie euro. Niemniej ten czynnik lokalny w postaci posiedzenia Banku Centralnego w Norwegii no może przynieść jakieś impulsy, możemy tu widzieć jakąś złożoną zmienność, dlatego para wydaje się dość atrakcyjna. Tutaj jakby kluczowym wsparciem trzeba traktować 7, 7,53, 53,4 tak naprawdę. I tutaj ci z Państwa, którzy opierają się na kanonie analizy technicznej, to widzą, że tu mam taki potencjalny klin zniżkujący. No tutaj wedle kanonu to z tego klinu powinniśmy wyjść górą. No niemniej tutaj to musiałoby być spowodowane bądź też nagłym polepszeniem sytuacji na rynku wspólnej waluty lub też obniżeniem stóp przez Bank Norwegii, czego to raczej nie będzie miało miejsca. Dlatego można oczekiwać, że najprawdopodobniej zejdziemy niżej z tego klinu i dzisiaj ruszymy gdzieś w kierunku zakresu 7,44-48. A jednak w przypadku zanegowania tego scenariusza to jako opór należy traktować 7,63. Dziękuję za uwagę.